Ryszard Rynkowski jednak składał wyjaśnienia. Prokuratura zdradza, do czego się przyznał. Tuż po tym, jak Ryszard Rynkowski pijany prowadził samochód i doprowadził do kolizji, prokuratura poinformowała, że przyznał się do winy, ale odmówił składania wyjaśnień. Teraz okazuje się, że piosenkarz jednak tłumaczył się przed organami ścigania. Przyznał się do tego, że był pod wpływem alkoholu, natomiast nie wyjaśnił wszystkiego tak szczegółowo, jakbyśmy tego oczekiwali lub jakbyśmy chcieli wiedzieć. Musimy jeszcze poczekać, mówi Faktowi prokurator Andrzej Kukawski. W sobotę 14 czerwca bieżącego roku w miejscowości Zbiczno doszło do kolizji drogowej. Jeden z uczestników zdarzenia uciekł. Okazał się nim Ryszard Rynkowski. Policja zatrzymała go w jego domu, a badanie alkomatem wykazało 1,6 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Piosenkarz został przewieziony na komendę i usłyszał zarzut prowadzenia pojazdu mechanicznego w stanie nietrzeźwości. Za kierowanie pod wpływem alkoholu 73-latkowi grozi do 3 lat pozbawienia wolności i zakaz prowadzenia pojazdów. Ryszard Rynkowski przyznał się do winy. Tuż po wspomnianym wydarzeniu prokuratura przekazała, że Ryszard Rynkowski nie powiedział nic więcej, oprócz przyznania się do winy. Panu Ryszardowi R. został postawiony zarzut popełnienia przestępstwa z artykułem 178 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Postępowanie jest na początkowym etapie, więc będą wyjaśniane wszystkie okoliczności zdarzenia, powiedział wówczas w rozmowie z Faktem prok. Rafał Ruta z Prokuratury Okręgowej w Toruniu i dodał. Podejrzany Ryszard R. przyznał się do winy i odmówił składania wyjaśnień. Ryszard Rynkowski jednak złożył wyjaśnienia. Powiedział, dlaczego prowadził pijany. Teraz okazuje się, że Ryszard Rynkowski w rozmowie z prokuraturą złożył pewne wyjaśnienia, które nie były jednak zbyt obszerne. Składał wyjaśnienia, tylko w takiej części, którą uznał za stosowne. Nie wiadomo, czy te wyjaśnienia nie ulegną zmianie.
Prokurator musi je zweryfikować. Proszę więc nie oczekiwać, że będę je tutaj cytować. Przyznał się do tego, że był pod wpływem alkoholu, natomiast nie wyjaśnił wszystkiego tak szczegółowo, jakbyśmy tego oczekiwali lub jakbyśmy chcieli wiedzieć. Musimy jeszcze poczekać, powiedział prokurator Andrzej Kukawski, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Toruniu, w rozmowie z Faktem. Czy jednak Ryszard Rynkowski wytłumaczył najważniejszą kwestię, dlaczego w ogóle zdecydował się wsiąść za kółko, będąc pod wpływem alkoholu? Nie tłumaczył, dlaczego wsiadł za kierownicę po alkoholu, dodał prokurator.